Dzień dobry kochani, dzisiaj witam się z Wami pięknym koktajlem z jarmużem. Ja za jarmużem nie przepadam, dlatego dorzucam do koktajli. Mąż mi poleciał po koktajl na śniadanie i zaczynamy dzień. Zaraz z Cywilkiem idę do groomera, zaprowadzę go na mycie, na czesanie. Cywcio idzie do fryzjera, wiesz, robaczku, idziesz. Zobaczcie, on już jest tutaj bardzo brudny, tak jak ma tutaj szelki, tak mu się tak odznacza na czarno. Pani przytnie może pazurki, a może nie. Zobaczymy, Cywciu, co? Piękny mój piesku, kochany. Po łapce lubisz, tak? Po łapce, no ja wiem. Ja wiem, że ty lubisz po łapce. Przyszły takie bardziej jesienne dni, jest plucha. Cywilek to wszystko łapie. Teraz po spacerku też jest taki mokry tutaj. No i przyda mu się ogólnie groomer i troszkę Cywciu zaczęło śmierdzieć takim brudnym pieskiem, wiesz? I pani cię wszystko, cały, całego umyje, całego psinkę mojego. Zbieramy się, będziemy jumyju. No chodź, misiu, chodź. Pancia założy szeleczki. Co? Szeleczki założymy? Piesku mój. No chodź, brudasku mój śliczny. Do groomera? Chodź, idziemy. Idziemy do groomera, ty robaczku mały. Cywciu, chodź. Aha, okej. Chodź, idziemy. Fajnie będzie. No chodź, chodź. Il, nie wymyślaj. Idziemy. Śpieszymy się, <laughs> Boże. Byłeś już na spacerze rano, bawiłeś się. Ptysiu, weź to łapsko. Pancia nie ma siły się z tobą wydurniać. Chodź. Cywciu, tu idziemy, tu. Tu, zobacz. Wchodzimy. A, śliczny jesteś, Cywciu, będziesz piękny. <laughs> No. Halo? Za dwadzieścia minut po niego przyjść. Dobra, super. No to dobrze, dziękuję. Do zobaczenia. Cywilek będzie za dwadzieścia minut gotowy. Ha, ha, ha. Ciekawe, jaki przyjdzie piękniutki. Ja już gotowa, biorę smycz i lecimy po Cywcia. Tu, gotowy jesteś? Gotowy, piękny puszek mój? O, tutaj jak pięknie. Byłeś grzeczny? Grzeczny byłeś, a jak pachniesz ładnie. Puszysty jesteś. Puszysty mój piesek. Tak? Puszysty jesteś? No poczekaj, jeszcze nie wychodź. Może cię zważę, co? Zważymy pieska? Chodź. Właź na wagę, chodź tu, tu. Wejdź tu. No, wejdź tu, tu, tu. No na wagę, właź.
Czekaj, bo ty się tu nie mieścisz. Jestem naprawdę bardzo zadowolona, bo wygląda na takiego pięknego, czyściutkiego pieska. Tak, i pachnącego. Dobra, dobra, już nie tykam cię. Odpocznij sobie. Odpocznij sobie, bo to męczące pewnie było dla ciebie to spa. Podrap się. Co w ucho? Co w ucho się stało? Cifciu. Cifciu, co się dzieje? Co szwędzi? Co to za dumny królewicz tu siedzi? Taki dumny pies, tak? Dumny, czysty pies. <laughs> Okej, Cywilek już jest y, ze mną. Chodź, Cywciu. Co, robaczku? Co? Przyszedłeś do panci? Tak? No tak, łapeczko moja piękna. Jest... O Jezu, położył mi się tutaj na nodze. E, teraz jest już ten czas, kiedy mogę oficjalnie powiedzieć, e, jakiej płci będzie moja dzidzia. No to chłopak czy dziewczyna? Chyba nie bez powodu ten balon taki sflaczały się zrobił po kilku dniach, bo będzie chłopak. <laughs> Powiem Wam, że ja byłam na maksa zaskoczona, że będzie to chłopak, ponieważ przez całą ciążę, przez cały ten pierwszy okres ciąży, mm, byłam święcie przekonana, że będzie to dziewczynka. Cywil, ty atencjuszu. Ja do brzuszka mówiłam jak do dziewczynki, e, ja jeszcze zanim w ogóle zaszłam w ciążę, to już mówiłam tak do dzieci jakby, żeby no chodź już do mnie i tak dalej, e, tak jakby to była dziewczynka, także no nie ukrywam, że był to dla mnie ogromny szok. Oczywiście na U S G po-, poinformowaliśmy lekarza, że chcielibyśmy znać płeć, natomiast on nie dał chwili do namysłu, bo od razu pięć, pierwsze pięć sekund U S G to brzmiało mniej więcej tak: o, siusiak! A ja tak słucham, jaki siusiak? Jesteś atencjusz! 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 Okazało się, że Dzidzia jest chłopcem i ja po prostu przeżyłam ogromny po prostu szok. W każdym razie miałam wrażenie, że na nowo dowiedziałam się w ogóle o ciąży, bo po prostu byłam taka wbita w fotel, wyszłam z tego gabinetu i tak z moim mężem, ty, my nawet nie mamy imienia. Mieliśmy tysiące dla dziewczynek, natomiast dla chłopca nie. No i tutaj intuicja moja zawiodła, że tak powiem. Bardzo się cieszę, bo już jakby oswoiłam się z myślą, że będzie to chłopiec, e, także no niesamowicie się cieszę, tym bardziej, że będę miała samych chłopaków w domu, e, łącznie z cywilkiem. Męska energia będzie dominować, będę musiała ją jakoś równoważyć tą swoją kobiecą. Tym bardziej, że w moim życiu, to jest też ciekawe, że w moim życiu praktycznie całe moje życie otaczały mnie same kobiety, bo ja w podstawówce chodziłam do klasy, gdzie było chyba trzech chłopaków, potem chodziłam do żeńskiego, katolickiego gimnazjum, gdzie były same kobiety, same nauczycielki, same siostry zakonne, więc to też była Jakby dla mnie, no jakby, no wiecie, no same kobiety. Potem chodziłam jeszcze do liceum, w którym było chyba dwóch chłopaków w klasie. To już było jakby męsko-żeńskie, żeńskie, natomiast sama klasa była damska. No i potem jeszcze na studiach miałam jednego chłopaka na, w grupie, także same kobiety, całe życie same kobiety, no to teraz musi się zrównoważyć, no i będę miała w domu samych facetów. Samych chłopów będę miała. Pancia samych chłopów będzie miała. Dzisiaj jest właśnie dzień sesji. Umalowałam się, zrobiłam taki make-up, taki jak zwykle w sumie. No i doczepiłam tego kucyka, ale powiem Wam, że on jest dość ciężki i zastanawiam się, czy on mi po prostu nie zleci. Myślałam też nad tym, czy by go nie założyć na wesele, ale powiem Wam, że nie jestem w ogóle przyzwyczajona do tak długich i ciężkich włosów. Natomiast wczoraj do sesji jeszcze kupiłam sobie bluzkę, jest taka fajna, zwiewna, chociaż teraz pomyślałam, że ona teraz nie pasuje do, um, do tematu, bo jest różowa, jakby, <laughs> no wiecie, powinna być chyba niebieska, nie wiem. <laughs> Jest bardzo ładna, ma tutaj takie odkryte rękawy, no i jest to rozmiar trzydzieści cztery, także spokojnie będę mogła ją nosić cały, cały czas, no i dobrze pasuje, także no, jest bardzo ładna, do tego jeszcze chcę założyć spódnicę. Idziemy właśnie na sesję zdjęciową, oczywiście Cywilek razem z nami. Założyłam mu taką bandankę na szyję, żeby ładnie wyglądał i ruszamy. Piękna pogoda się zrobiła, także mam nadzieję, że wyjdą ładne fotki. Jesteśmy na polu i mamy piękną pogodę. I balony. Także, także brzuszkowa sesja już za mną. E, będą na pewno efekty na Instagramie, także możecie wbijać. Cywilek też był bardzo grzeczny. Mamy już kolejny dzień. Wyczekuję teraz fotek. Ja zawsze nie mogę się po prostu doczekać, kiedy w końcu Dagmara wyśle mi zdjęcia. Dagmara to jest naprawdę świetny fotograf. Podlinkuję Wam tą dziewczynę w opisie. Robi przepiękne zdjęcia. Wcześniej mi robiła taką sesję z cywilkiem. Teraz właśnie była sesja brzuszkowa. Także pokażę Wam parę zdjęć, jakie tak na szybko mi wysłała. No i co? No i czekam na resztę fotek. Oczywiście fotki będą na moim Instagramie. Zachęcam Was gorąco do obserwowania. Wtedy jesteśmy ze sobą na bieżąco. Już mi się ręka zmęczyła. Dajcie znać w komentarzu, czy dobrze obstawialiście chłopca czy dziewczynkę. <laughs> W każdym razie bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że vlog Wam się podobał, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Buziaczki, do zobaczenia. Pa!